Rozdajemy pocałunki, słowa, kłamstwa. Umawiamy się na kwadrans w siódmym niebie. Wieczorami się boimy samotności. Z lęku przed nią przytulamy się do siebie. Potem nas budzi chłód poranka i pewność się wynurza z mgły, że ta dziewczyna śpiąca obok to znów nie ty, nie ty, nie ty. Co to jest czułość? Nie pamiętam. Co to jest miłość? Nie wiem.
Rozmarzyliśmy się. A, jakie to romantyczne. Piękny utwór, uwielbiam Seweryna Krajewskiego, ty też.
Tak, tak, od zawsze.
Jak myślisz?
Nie wiem, nie wiem. No nie mogę powiedzieć, że nie pamiętam, bo to jest piosenka chyba jedna z najbliższych mojemu sercu ostatnio, więc... Tak to leciało!
1000 złotych. Tyle zaraz będziesz miała, jeśli będzie dobrze. Jeśli nie, to koniec gry.
Straszysz mnie tym końcem gry, Maćku.
Bo ja bym tego nie chciał, bo mi się podoba twój głos.
A bardzo dziękuję. Mi twój również.
Zobacz. Najważniejsze, żeby wszystkie słowa były dobrze. Wszystkie.
Co do jednego.
O! O! Ruszyli suflerzy.